Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Czwarty punkt Księgi Proroczego Zaproszenia. Religia Islam. Islam jest religią poddania się jedynemu wszechmogącemu Bogu, Allahowi. Jest to wiara nakazana przez Boga dla całej ludzkości i uważana za jedyną prawdziwą religię Boga, odnowioną i przekazaną przez proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam. W swoim specyficznym znaczeniu islam odnosi się do samej religii, podczas gdy w szerszym sensie termin islam oznacza poddanie się pokornie, posłuszeństwo wobec przykazań i przestrzeganie zakazów bez sprzeciwu. Szczerze oddawanie czci Allahowi tylko i wiara w Niego. Dlatego wszyscy prorocy przed Muhammedem sallallahu alaihi wasallam praktykowali islam, w tym sensie, że podporządkowali swoją wolę Allahowi. Muzułmanin więc jest kimś, kto poddaje się Allahowi i czci go wyłącznie. W tym szerokim sensie każdy prorok był muzułmaninem. W Koranie 5:3 Allah subhanahu wa ta'ala powiedział: Dziś uczyniłem waszą religię doskonałą dla was i dopełniłem mojej łaski nad wami i zatwierdziłem islam jako religię. W powyższym wersecie Allah subhanahu wa ta'ala jasno stwierdza, że wybrał islam jako religię dla ludzkości i uczynił ją doskonałą przez proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam, ponieważ ludzie wciąż próbują zniekształcać religię jednego Boga i zmieniać prawo oraz rozumienie monoteizmu. W Koranie 3:85 Allah subhanahu wa ta'ala powiedział: Jeśli ktoś pragnie religii innej niż islam, poddanie się Allahowi, nigdy nie będzie ona od niego przyjęta, a w życiu przyszłym będzie wśród tych, którzy stracili wszystkie dobra duchowe. W tym wersecie Allah subhanahu wa ta'ala jeszcze bardziej wyraźnie odnosi się do kwestii islamu jako jedynej religii akceptowanej przez wszechmogącego Boga Allah subhanahu wa ta'ala. Islam jest definicją narzuconą przez Allaha, głoszoną przez wszystkich proroków. La ilaha illallah, co oznacza nie ma Boga godnego czci oprócz Boga jednego, Allaha. Wymaga to kierowania wszystkich aktów czci wyłącznie do Allaha i porzucenia wszelkich form kultu gdzie indziej i unikania fałszywych bóstw. Wymaga również przyjęcia jego ostatniego posłańca, Muhammada sallallahu alaihi wasallam. Przyniósł on nam tę wiadomość i nauczył nas sunna, jak czcić Allaha w sposób, który jest akceptowany i przyjemny dla Niego. W Koranie 6:49. Ci, którzy odrzucają nasze ajat, dowody, oznaki, wersety nauki, znaki objawienia, będą cierpieć męki za swoją niewiarą. I zgodnie z tłumaczeniem Tafsir Al-Qurtubi i za zaprzeczanie przesłaniu Muhammeda sallallahu alaihi wasallam.
Koran 5:10 Allah subhanahu wa ta'ala powiedział: a ci, którzy nie wierzą i odrzucają nasze znaki, ci są towarzyszami ognia piekielnego. Z drugiej strony odrzucanie przesłania, które Allah wysłał, i powstrzymywanie się od islamu to droga, której nie życzymy nikomu. To droga, którą Allah Najwyższy wyraźnie ostrzega. Ważnym aspektem dla muzułmanina jest jego wiara, zwana iman w islamie. Każdy muzułmanin wierzy w 6 filarów. Pierwszy – wiara w Allaha. Drugi – wiara w jego anioły. Trzeci – wiara w jego proroków, wszystkich. Czwarty – wiara w księgi, które zesłał. Piąty – wiara w dzień sądu ostatecznego. Szósty – wiara w kadr, czyli przeznaczenie. Nie można być muzułmanem, nie wierząc w jeden lub część filarów. Islam, obfitość dobroci. Ci, którzy sprzeciwiają się islamowi, to z powodu ignorancji czy złych czynów. Ciągle twierdzą, że islam jest barbarzyńską, zacofaną ideologią i że Koran nakazuje zło. Te twierdzenia są całkowicie fałszywe. Każdy prorok, który przyniósł wiadomość o oddawaniu czci Allahowi, wierzeniu w Niego i zwracaniu się do Niego w pokucie, był nazwany czarownikiem, szalonym lub złoczyńcą i oczerniany na wiele sposobów. W poniższych wersetach pokazujemy, że islam jest obfitością dobroci, a Allah w Koranie nakazuje swoim sługom być dobrym wobec rodziny, sąsiadów, podróżnych, pomagać biednym, przebaczać, być pokornym, sprawiedliwym i uczciwym, mieć dobre maniery oraz mówić i działać w dobry sposób. Dla tych, którzy spełniają te nakazy i czczą go zgodnie z naukami jego ostatniego posłańca Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala obiecuje nagrody w tym życiu i wieczne wynagrodzenie w życiu przyszłym. I tak w Koranie 16:97 Allah subhanahu wa ta'ala powiedział: kto czyni dobro, będąc wierzącym, czy to mężczyzna, czy to kobieta, z pewnością sprawimy, że będzie miał życie dobre i z pewnością przydzielimy im nagrodę w życiu przyszłym zgodnie z najlepszym, co robili. W Koranie 5, wers 9 Allah subhanahu wa ta'ala powiedział: Allah obiecał tym, którzy wierzą i czynią dobre uczynki, że dla nich jest przebaczenie i wielka nagroda. W Koranie 4:36 Allah powiedział: oddawajcie cześć Allahowi i nie stawiajcie mu żadnych współpartnerów. I bądźcie dobrzy dla rodziców, krewnych, sierot, potrzebujących, sąsiadów bliskich i dalszych, towarzyszów obok was, podróżnych oraz tych, którzy prawa ręka posiada. Zaprawdę Allah nie lubi tych, którzy są samolubni i zarozumiali.
W Koranie 2, 271 Allah powiedział: jeśli ujawnicie swoje wydatki charytatywne, jest to dobre, ale jeśli ukryjecie i dacie je biednym, będzie to lepsze dla was. I On usunie część waszych złych uczynków w ten sposób. Allah wie o tym, co robicie. W Koranie 3:92 Allah powiedział: nie osiągniecie dobra, nagrody, inne znaczenie, nie osiągniecie sprawiedliwości, dopóki nie wydacie w drodze Allaha z tego, co kochacie. A cokolwiek wydacie, zaprawdę Allah wie o tym. W Koranie 24:20 Allah subhanahu wa ta'ala powiedział: niech ci, którzy mają dobroć i majątek, nie przysięgają, że pomagają swoim krewnym, potrzebującym i emigrantom w imię Allaha, i niech wybaczą i przeoczą. Czy nie chcielibyście, aby Allah wam przebaczył? A Allah jest przebaczający i miłosierny. W Koranie 3:134 Allah subhanahu wa ta'ala powiedział: ci, którzy wydają w imię Allaha w czasie łatwym i trudnym i powstrzymują gniew i przebaczają ludziom, a Allah kocha tych, którzy czynią dobro. I ostatni wers w Koranie 5:8 Allah powiedział: o wy, którzy wierzycie, stójcie mocno w obronie Allaha, świadkowie w sprawiedliwości i nie pozwólcie, aby nienawiść do ludu powstrzymała was od bycia sprawiedliwymi. Bądźcie sprawiedliwi, to jest bliższe pobożności. I obawiajcie się Allaha, zaprawdę Allah wie o tym, co wy robicie. Kolejny punkt. Przebaczanie wszystkich wcześniejszych grzechów za przyjęcie islamu. Hadith. Opowiedziano, że Abu Sa'id al-Khudri powiedział: Posłaniec Allaha sallallahu alaihi wasallam powiedział: jeśli ktoś przyjmuje islam, a jego islam jest dobry, Allah zdecyduje o nagrodzie za każdy dobry uczynek, który uczynił wcześniej, a każdy zły uczynek, który uczynił wcześniej, zostanie wymazany. Następnie nadejdzie rachunek. Za każdy dobry uczynek zostanie nagrodzony dziesięciokrotnie, aż do 700 razy, a za każdy zły uczynek będzie zapisany taki, jak jest, chyba że Allah Wszechpotężny i Wspaniały go przebaczy. Sunna Anisai, hadith numer 4998, referencja książkowa, księga 47, hadith 14. Podobny hadis znajdziemy w księdze Sahih al-Bukhari, hadis numer 34, referencja księga numer 2. Opowiedziano Abu Sa'id al-Khudri, posłaniec Allaha sallallahu alaihi wasallam powiedział: jeśli ktoś szczerze przyjmuje islam, to Allah przebaczy wszystkie jego wcześniejsze grzechy, a potem zacznie się rozliczanie. Nagroda za dobre uczynki będzie dziesięciokrotnie do 700 razy za każdy dobry uczynek, a jeden zły uczynek będzie zapisany takim, jakim jest, chyba że Allah go przebaczy.
W Koranie 8:38 Allah subhanahu wa ta'ala powiedział: powiedz tym, którzy nie uwierzyli, jeśli zaprzestaną niewiary, ich przeszłość będzie przebaczona, a jeśli powrócą do niewiary, to przykład tych ukaranych przed nimi już przeszły jako ostrzeżenie. Podwójna nagroda dla Żydów i chrześcijan, którzy przyjmują islam. Kolejny podpunkt. Koncepcja podwójnej nagrody dla Żydów i chrześcijan, którzy przyjmują islam, ma swoje korzenie zarówno w hadith, jak i w Koranie. Prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam powiedział: są trzy osoby, które otrzymają podwójną nagrodę. Człowiek, który ma niewolnicę, którą nauczył, dobrze ją wychował, nauczył ją manier i dobrze ją traktował, a potem ją uwolnił i poślubił, otrzyma podwójną nagrodę. Wierzący spośród ludu księgi, który był wierzący, a potem uwierzył w proroka sallallahu alaihi wasallam, otrzymał podwójną nagrodę oraz niewolnik, który wypełnia swoje obowiązki wobec Allaha i jest szczery wobec swojego Pana. Jest to hadith znaleziony w Sahih al-Bukhari numer 3011 i Sahih Muslim 154. Koncepcja ta jest dodatkowo wspierana przez Koran, gdzie Allah mówi: ci, którym daliśmy wcześniej księgę, to ci, którzy wierzą w nią, Koran. Kiedy im jest recytowana, mówią: wierzymy w nią, gdyż jest to prawda od naszego Pana. Zaprawdę już wcześniej się poddaliśmy Allahu w islamie. Tacy ludzie otrzymują podwójną nagrodę za swoją cierpliwość i wytrwałość. Odpierają zło dobrem i wydają z tego, co my im zapewniliśmy. Jest to wers 28, 52-54. Ta podwójna nagroda dotyczy ludu księgi, który uznają i wierzą zarówno w swojego proroka, jak i w proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam. Podkreśla to znaczenie przyjęcia obu posłańców, co prowadzi do podwójnej nagrody. Jednak niekoniecznie czyni ich lepszymi od innych, którzy przyjmują islam z różnych środowisk, ponieważ ostateczna nagroda zależy od szczerości wiary i prawych uczynków po przyjęciu islamu. Osoba staje się muzułmaninem, składając świadectwo Ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Świadczę, że nie ma Boga, żadnego Boga, bóstwa godnego czci poza Allahem, a Muhammad jest posłańcem Allaha. Przez to świadectwo osoba jest zobowiązana do czczenia Allaha wyłącznie i porzucenia czczenia czegokolwiek innego, czy to fałszywych bogów, idoli, gwiazd, księżyca, słońca, kamieni, ludzi, proroków, w tym Jezusa, jego matki, czy czegokolwiek innego. Nowy muzułmanin jest również zobowiązany do wykonywania 5 codziennych modlitw, przyjęcia 6 filarów wiary w islamie i nauki o religii. Każdy muzułmanin ma obowiązek zdobywania wiedzy, czynienia jak najwięcej dobrych uczynków i unikania grzechów.